Dziękuję bardzo. Cieszę się, że mogę być tutaj dzisiaj i podzielić się z wami kilkoma informacjami na temat reguły albo zasady Granville'a Sharpa i tego, co znaczy dla chrystologii, dla określenia chrystologii Nowego Testamentu. Tego, jak rozumiemy osobę i naturę Jezusa Chrystusa. Ale zanim opowiem o samej regule, chciałbym opowiedzieć wam o osobie, od której reguła bierze swoją nazwę. Myślę, że warto posłuchać krótko o jego życiu, dlatego że może stanowić moim zdaniem inspirację dla nas wszystkich. Granville Sharp łączył w sobie intelektualistę, kogoś, kto był zaznajomiony z językami oryginalnymi Starego i Nowego Przymierza, ale też jego chrześcijaństwo wyrażało się w działaniu. Urodził się w wielodzietnej rodzinie, był ostatnim dzieckiem spośród ośmiorga, które dożyły w tej rodzinie dorosłości. Jego rodzice nie mieli pieniędzy na to, żeby zapewnić mu edukację, dlatego że wszystkie fundusze poszły na wykształcenie jego czterech najstarszych braci. Stąd nie otrzymał żadnego wykształcenia poza najbardziej podstawowym, żadnego wykształcenia, jeśli chodzi też o języki biblijne. I podjął pracę w urzędzie skarbowym. Postanowił nauczyć się języków biblijnych ze względu na ataki Żydów i Socynian, którzy zarzucali mu, że nie rozumie Nowego Testamentu i tego, co mówi, ze względu na to, że nie czyta go w językach oryginalnych. Dlatego Granville Sharp postanowił, jak sam mówi, kosztem snu i życia towarzyskiego nabyć umiejętność posługiwania się językiem hebrajskim i językiem greckim. Tutaj mamy małą próbkę tego wszystkiego, czego dokonał Granville Sharp. Więc jego wkład w krytykę tekstu Starego Przymierza zawiera się w tym, że jego krytyka zasad znanego hebraisty jego czasów wpłynęła na formę wydania krytycznego hebrajskiej Biblii w tamtych czasach. Był aktywnym działaczem w ruchu abolicjonistycznym, który dążył do zniesienia niewolnictwa i autorem pracy o niesprawiedliwości tolerowania niewolnictwa w Anglii. I miał Wielki wkład w precedensową sprawę, w czasie której ustalono, że niewolnicy wracający do Anglii ze stanu Virginia stają się w momencie, kiedy stawiają stopę na angielskiej ziemi, automatycznie wolnymi ludźmi. Ze względu na to, że w Anglii albo obowiązują wszystkie prawa stanu Virginia, albo nie obowiązują żadne prawa. I to doprowadziło do tego, że wiele osób, które żyło jako niewolnicy, odzyskiwało wolność. Chcąc dać im nowy dom i możliwość powrotu do ich ojczyzny, Sharp kupił ziemię w Afryce, w kraju Sierra Leone i założył tam miasto, które zostało od jego imienia nazwane Granville Sharp, żeby móc dać tym osobom nowy dom. Dziś to miasto nazywa się Freetown. Istnieje do tej pory, można znaleźć je na mapach Google'a. I ostatnią rzeczą, tą, o której powiemy sobie dzisiaj, jest właśnie reguła Granville'a Sharpa, która tyczy się greckiego tekstu Nowego Testamentu. I ta reguła to tak zwana konstrukcja. Granville Sharp wynalazł czy opisał idiom grecki, tak zwaną konstrukcję PRKR, przedimek, rzeczownik, kaj rzeczownik, która w literaturze angielskiej jest określana też skrótem TSKS. The substantive, kai substantive. I oryginalnie sformułował tą regułę w taki sposób. Kiedy kai, czyli greckie i, funkcjonujące jako spójnik, łączy dwa rzeczowniki o tym samym przypadku. To jest rzeczowniki lub przymiotniki lub imiesłowy o znaczeniu osobowym, odnoszące się do urzędu, godności, pokrewieństwa, przymiotów, cech lub własności, pozytywnych lub negatywnych oraz kiedy przedimek ho lub dowolny z jego przypadków poprzedza pierwszy z dwóch rzeczowników, a nie jest powtórzony przed drugim rzeczownikiem lub imiesłowem, ten drugi zawsze odnosi się do tej samej osoby, którą wyraża lub opisuje pierwszy rzeczownik lub imiesłów, to znaczy jest dalszym opisem określonej wcześniej osoby. I tutaj mamy kilka przykładów tej właśnie konstrukcji. Ewangelia Mateusza, rozdział 12, werset 22. Kai eterapeusen auton, hose ton tyflon kai kofon, kai lalein, kai blepein. I konstrukcja Sharpa jest tutaj pogrubiona. W W zdaniu i uzdrowił go, także niemy i ślepy, i mówił, i widział. Drugi przykład pochodzi z drugiego listu do Koryntian, z rozdziału 1, z wersetu 3. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy. Tutaj mamy dwa przypadki. Bóg i Ojciec, i Ojciec i Bóg. Ten drugi jest ciekawy z tego względu, że tak jak widzimy, słowa, które mogą wejść pomiędzy składowe konstrukcji, nie wpływają tutaj na znaczenie. I trzeci przykład, pochodzący z listu Pawła do Efezjan, z 6 rozdziału, z 21 wersetu. Tychikos ho agapetos adelphos, kai pistos diakonos en Kyrio. Tychikos, ukochany brat i wierny sługa w Panu. Nowy Testament, w zależności od tego, jaki tekst przyjmiemy za podstawę, zawiera około 80 przypadków konstrukcji Sharpa, z których wszystkie, tam gdzie kontekst jest zupełnie jasny, odnoszą oba rzeczowniki w takiej konstrukcji zawsze do jednej i tej samej osoby. Pierwotną motywacją, która skłoniła Sharpa do tego, żeby zająć się badaniem czy opisać swoje znalezisko, było to, że uważał, że pewne teksty w Biblii angielskiej, w Biblii Króla Jakuba, które są zgodne z jego zasadą, zostały przetłumaczone w sposób nieprawidłowy, także zaciemniają obraz tego, o czym mówią. A mówią o boskości Jezusa Chrystusa i nazywają go Bogiem. I te teksty, które Granville Sharp zaproponował, mamy właśnie teraz na ekranie. To są Dzieje Apostolskie 20:28. Kościół Pana i Boga, który wykupił przez swoją własną krew. List Judy, werset 4. Jedyny Pan, jedyny Władca, Pan i Bóg nasz, Jezus Chrystus. Drugi list do Tesaloniczan 1:12. Łaska Boga naszego i Pana, Jezusa Chrystusa. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 5, werset 21. Zaświadczam wobec Boga i Pana Chrystusa Jezusa.
Drugi list do Tymoteusza, rozdział 4, werset 1. Zaświadczam wobec Pana i Boga Chrystusa Jezusa. List Pawła do Efezjan, rozdział 5, werset 5. W Królestwie Chrystusa i Boga. I list Pawła do Tytusa 2:13. Chwała wielkiego Boga i Zbawcy naszego, Jezusa Chrystusa. I drugi list Piotra, rozdział 1, werset 1. Sprawiedliwość Boga naszego i Zbawcy Jezusa Chrystusa. To, co ważne, to, co często umyka krytykom tej zasady, to to, że Sharp mówił o pewnych ograniczeniach, które należy mieć na uwadze, jeżeli zasada ma być stosowana konsekwentnie. I kiedy czytamy współczesne krytyki reguły Granville'a Sharpa, to większość krytyków, będąc nieświadoma tych ograniczeń, atakuje wersję reguły, która jest naprawdę łatwa do obalenia. Ale w trakcie tego, jak Sharp opracowywał swoje stanowisko, wskazał na trzy ograniczenia, które powinny być obecne, żeby tekst był zgodny z jego regułą. Po pierwsze, rzeczowniki, które wchodzą w skład reguły, powinny być osobowe. Czyli na przykład nie będziemy mogli powiedzieć, że list świętego Pawła do Efezjan, rozdział 3, werset 18 jest przykładem reguły Granville'a Sharpa. Mamy tutaj fragment szerokość i długość, wysokość i głębokość. Jako że rzeczowniki nie odnoszą się do osoby, nie są przykładem konstrukcji Sharpa i jest dla nas wszystkich oczywiste, że wysokość, głębokość, szerokość i długość nie są jednym i tym samym. Oba rzeczowniki powinny być w liczbie pojedynczej. Ewangelia Mateusza, rozdział 3, werset 7, gdzie mamy ton farisajon kaj sadukajon, faryzeusze i saduceusze, gdzie widzimy, że są to dwie rozłączne grupy. Rzeczowniki nie mogą być też nazwami własnymi, tak jak na przykład w Dziejach Apostolskich w rozdziale 13, w wersecie 2, gdzie czytamy ton Barnaban kaj Saulon, Barnaba i Paweł. Współcześni Sharpowi bibliści podjęli się sprawdzenia, na ile jego reguła jest wiarygodna. I jednym z bardziej znanych zwolenników jego reguły był Christopher Wordsworth, brat znanego angielskiego poety Williama Wordswortha, który w 6 listach zaadresowanych do Granville'a Sharpa opisuje całą procedurę, której użył, żeby sprawdzić, czy reguła jest jego zdaniem wiarygodna. I pisze do Granville'a Sharpa takie słowa. Zapewne nie zdziwi pana, że pierwsze uczucie, którego doświadczyłem czytając o pana zasadach, to było uczucie niepewności i sceptycyzmu. Na pewno, pomyślałem sobie, pan Sharp posunął się w swoich badaniach nie aż tak daleko jak wcześniejsi krytycy i w tym wszystkim musi być jakiś ukryty błąd. I przedstawia nam jako wartościowe odkrycie coś, co jego poprzednicy, którzy przez jakiś czas za tym podążyli, uznali za coś, co jest jedynie pustym złudzeniem. Później Wordsworth przyznaje, że nie poddał się temu pierwszemu sceptycyzmowi i postanowił sprawdzić, czy reguła Sharpa znajdzie potwierdzenie w pismach ojców Kościoła. Pomyślał sobie, że jeżeli faktycznie język rozumiano w ten sposób, to ojcowie Kościoła, greccy ojcowie Kościoła powinni interpretować fragmenty, o których mówi Sharp, dokładnie w taki sposób, w jaki zakłada jego reguła. I sprawdzając pisma ojców Kościoła, tam gdzie traktowały o tych wersetach i tam, gdzie dodatkowo można było ustalić, co dokładnie mówią na ten temat, pisze dalej do Sharpa, że żadna interpretacja niż pańska nigdy nie była słyszana w greckich kościołach. Wszystkie autorytety greckie są po pańskiej stronie. Zaobserwowałem, jestem tego pewien, ponad 1000 przypadków formy ho Christos kai Theos, takiej jak w liście do Efezjan w rozdziale 5, w wersecie 5. Kilka tysięcy przykładów wielkiego Boga i Zbawcy, tak jak w Tytusa 2,13 i nie mniej niż kilka tysięcy przypadków ho Theos kai Soter, Bóg i Zbawca, jak w drugim liście Piotra, rozdziale 1, wersecie 1. I w żadnym, nawet w jednym przypadku, tam gdzie sens można było określić, żaden z nich nie był użyty do więcej niż jednej osoby. I Wordsworth pisze dalej, że Zaczął od II wieku i zakończył swoje poszukiwania na wieku XIII. I na przestrzeni ponad 1000 lat nie udało znaleźć mu się ani jednego przypadku, gdzie te teksty byłyby rozumiane przez greckich ojców Kościoła inaczej niż zgodnie z regułą Sharpa, czyli odnosząc wielki Bóg i Zbawca w Tytusa 2,13 lub Bóg i Zbawca w 2 Piotra 1,1 do Jezusa Chrystusa. Najbardziej znanym krytykiem reguły Sharpa był inny duchowny żyjący w jego czasach, Calvin Winstanley, który był przekonany, że reguła Sharpa nie jest wiarygodnym sposobem określenia tego, co powinny znaczyć te wersety. Odnośnie reguły Sharpa napisał do niego, że zasada jest generalnie prawdziwa, ale nie jest doskonała, dlatego że są od niej wyjątki, które jeśli wziąć razem i rozważyć, są pokazują, że pański wniosek nie wynika z tego, co pan pisze. Winstanley przyznał, że w Nowym Testamencie nie ma przypadków konstrukcji Sharpa, które byłyby niezgodne z tym, o czym pisze Sharp. Dlatego odwołał się do pism Arystotelesa, konkretnie do etyki nikomachejskiej. I tam znajduje wyjątki, które wydają się regule Sharpa zaprzeczać. Ale kiedy przyjrzeć się bliżej tym wyjątkom, okazuje się, że albo nie podpadają pod regułę Sharpa ze względu na te ograniczenia, które określiliśmy wcześniej, albo należą do jeszcze jednej kategorii, która do tej pory pozostała niezauważona. I pisze dalej, we wszystkich zacytowanych powyżej fragmentach z Arystotelesa czasowniki, chociaż osobowe, są użyte w sensie ogólnym albo uniwersalnym. I w tym sensie, należy przyznać, różnią się od tych, które chce pan skorygować w wersji angielskiej. I tym, co wynosimy z wkładu Winstanleya w opracowanie reguły, jest to, że odwołując się do wcześniejszych ograniczeń, jedno z nich mówiło, że rzeczowniki nie mogą być w liczbie mnogiej. I tamten przykład faryzeuszy i saduceuszy miał dwa dopełniacze w liczbie mnogiej.
To znaczy rzeczowniki były mnogie gramatycznie, ale rzeczowniki mogą być też mnogie semantycznie. I to jest właśnie ta kategoria, którą pokazał Winstanley, która tak naprawdę jest czymś, co rozszerza ograniczenia, ale nie niweluje reguły Sharpa. I można by zapytać wobec tego, dlaczego tak mało dzisiaj słyszy się o regule Sharpa. Bibliści odnoszą się do niej z nieufnością ze względu na nie jakieś gramatyczne argumenty, ale ze względu na krótki komentarz w gramatyce znanego biblisty Georga Wienera, który będąc unitarianinem pisze odnośnie Tytusa 2:13 w ten sposób. Przekonania dogmatyczne wyprowadzone z pism Pawła przekonują mnie, że apostoł nie mógł nazwać Chrystusa wielkim Bogiem. I to skłoniło mnie do pokazania, że nie ma gramatycznych przeszkód, żeby wziąć wyrażenie kai soteros Christu jako oddzielne, odwołujące się do drugiej osoby. Stąd ten jeden komentarz zniwelował tak naprawdę całą argumentację i wszystkie dowody, które mamy, ze względu na to, jakim poważaniem cieszył się jeden biblista. I wszyscy inni komentatorzy poszli dalej za tym zrozumieniem i odnosili się do reguły Sharpa z nieufnością. I po tym krótkim przedstawieniu możemy teraz wrócić do tekstów, które Sharp uważał należy skorygować. I spośród tej listy, która była dłuższa, przyjrzymy się tym dwóm tekstom, które mamy teraz na ekranie. Listowi świętego Pawła do Tytusa, rozdział 2, werset 13 i drugiemu listowi Piotra, rozdział 1, werset 1. Dlaczego tylko tym? Ze względu na to, że pozostałe teksty pochodzą z manuskryptów, których brzmienie jest niepewne. Stąd nie możemy mieć pewności, że reguła Sharpa faktycznie ma zastosowanie, jeśli chodzi o tamte teksty. Ale odnośnie tych tekstów nie ma dużych wątpliwości i są, wydaje się, dwoma wyraźnymi przykładami tego, gdzie reguła ma zastosowanie. Pierwszy tekst z listu do Tytusa brzmi: chwały wielkiego Boga i Zbawcy naszego Jezusa Chrystusa. I często w rozmowach z osobami, które chcą zanegować naukę o Trójcy, rozmawiamy na temat tego, czy Bóg i Zbawca to jedna czy dwie osoby. I wydaje się, że cała argumentacja, na przykład ta, o której pisał Wordsworth, skłania nas do powiedzenia ponad wszelką wątpliwość, że tekst odnosi się tylko do jednej osoby i że w greckich kościołach nigdy nie słyszano innej interpretacji tego tekstu. Podobnie drugi list Piotra, rozdział 1, werset 1. Przez sprawiedliwość Boga naszego i Zbawcy Jezusa Chrystusa, który możemy porównać z tekstem, który jest oddzielony od niego tylko o 10 wersetów, gdzie kontekst pokazuje nam jasno, że oba określenia odnoszą się tylko do jednej osoby. Wieczne Królestwo Pana naszego i Zbawcy, Jezusa Chrystusa. Teksty są identycznie, gramatycznie identyczne, jeśli chodzi o formę. I w tym drugim przypadku nie mamy żadnych problemów, żeby powiedzieć, że Pan i Zbawca to jedna i ta sama osoba. Zgodnie z regułą Granville'a Sharpa nie powinniśmy mieć też tego problemu w wersecie pierwszym. Myślę, że możemy jeszcze na koniec powiedzieć szybko o tym, dlaczego wydaje się to zrozumienie tekstu, które było tak jasne na początku, stało się tak niejasne w miarę upływu czasu. I ponownie, zdaniem Christophera Wordswortha, wszystko rozbija się o tłumaczenie greckiego tekstu na łacinę. I o to, że w łacinie brakuje przedimka, który sprawia, że tekst właśnie staje się dwuznaczny i nie da się jednoznacznie powiedzieć, czy Bóg i Zbawca odnosi się do jednej, czy do dwóch osób. Ale w języku greckim pokazuje to naprawdę duży materiał dowodowy. Nigdy nie było takich wątpliwości. Stąd myślę, że możemy ponad wszelką wątpliwość powiedzieć, że mamy co najmniej dwa fragmenty, które możemy dołożyć do materiału dowodowego odnośnie doktryny, nauczania doktryny Trójcy Świętej przez Nowy Testament. Mamy tutaj jego jedną składową. Dziękuję.